Hello, witamy Johnny the Great.
O.
Tutaj w
Dobrze ujęć.
Co jest następne?
klubie gier gramy w Monopol.
Karta wyjścia z więzienia.
To są jakieś jakby...
Jak siedzi w palcu.
Przepustkę, jak się dopłacę.
I tutaj Krzychu jako planista.
jedenaście. No i stoi jest.
Skąd wiesz, skąd wiesz, skąd wiesz? A bo to jest
Planisto, odezwij się.
Planisto!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
Kręcimy teraz blog.
Yo! Krzysztof Planista to ja. Idź z Rzeszów, idź z Sanok. Yo, lewa na górze. Dobra.
Pizza macha.
I co się dzieje w parkingu? Słuchajcie, pamiętam.
Dobra.
E, że bierzesz chyba hajs z środka.
Odpocznij sobie, nic się nie dzieje.
Ja przyjechałem...
Mm, dzięki.
Ja przyjechałem z Moskwy.
Dobra, no tak to jest wsadu?
Odpocznij sobie, nic się nie dzieje. Bez kitu.
Johnny, wiesz, że twoja kolej. Ja nagram, jak ty rzucasz, dobrze?
Dobrze, rzucam.
Tak, Johnny rzuca, to prawda.
Narrację, proszę.
A więc rzucił, co my tu mamy?
Cztery.
Ty, to jest cheater, stary.
Oszust, znowu dubla rzucił.
On te ręce mu magne, magnetyczne kostki robi.
On tylko dubluje. On ma ręce, które leczą ko ko kości.
Strzelam, że następne będzie sześć dwoma trójkami.
Nie, ręce leczą kości.
Sześć z dwoma trójkami na bank, kurwa, i tak rzuci.
Kasa społeczna. Nie, to szansa.
Zobacz.
Tu, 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 tu.
Nie to, kurwa, to bierzesz, tu.
Ja, poraziło cię, widzę to. Ta karta była zła chyba. <laughs>
Gram.
Co czujesz, Johnny?
Co?
Johnny, co poczułeś?
Elektryczność.
Idź na granatowe pole numer dwa, tu, Aleja Ujazdowskiej.
Cofam się.
Johnny znalazł dzia dziadka znalazł.
Ale, ale ma zarąbiście, nie dość, że jest na Ujazdowskich, nie no kurna. No, on za
Johnny.
Ale on nie jest.
mi wygra.
To zła ulica, Johnny.
I jeszcze teraz przedziej byś miał dwie stówy do przodu.
Ale on nie kupuje. Następny. Yy...
Kupuję, dobra.
Już rzucaj, rzucaj!
Tutaj.
Ale patrz, jakie kurna drogie.
Granatowe, kurna!
Ej, ale Johnny, op opanuj się, no kosztują cztery stówy.
Co, to jest majątek, tego się nie
Czekaj.
To będzie bankrutem.
kupuje.
Nie stać się.
Tu?
To jest za duża forsa.
Co?
Co było to?
Myślisz, że mnie skasowałeś na Grochowskiej, to już możesz kupić Aleję Ujazdowskie.
Bo pomyliło mi się granat z brązem.
Zdarza się, no stary, jak daltonistą zielony z czerwonym, no kurwa.
Z czego gra?
Co ty chcesz?
Dobra.
Hasabo.
Nie no, mój hajs.
Kurwa, hajs!
Ona szasta hajsem!
Ej, jak
Nie gubcie.
O, biedna bogata.
mało tych banknocików, a tu jeszcze, dobra. Ej, no, dobrze, dzięki.
Dobrze.
Zamieniamy się, operatorze.
Nie gubcie hajsu w porządku.
Ja to kurde.